Powiedz coś odbyt.
Sama jesteś kurwa odbyt.
Okej.
Czekaj. Ja pierdolę. O, działa. Ja PD. Jak się link udostępnia? O, dobra, już wiem. W ogóle ten.
Jestem Ukraińcem!
Ale się wpinasz, kurwa, jak chrobak. O! Co mogę... Ała, kurwa! Ała!
Chodźmy na to, jestem kurwa Grzegorz Lato, a ja na to, na bogato. A ja jestem Elgato. Nip, nup, nup, nip, mop, mip, mip, nup, mop, nip, map, nip, mop.
Marek!
Co? Ojojoj.
Jak wy tam weszliście?
Ojojoj.
Marek!
Matthew, spadam.
Jest. The fuck.
Nie, mgła!
Ej, jak to się je?
Ale go nie ma.
Pierdalam tego kurwa ananasa. <laughs> Ale masz mordę.
Okej.
Skibidi morda.
Gdzie teraz?
Skibidi morda?
No to kurwa.
Chyba tam.
Tam, o tutaj o.
Tam chyba, no.
Ah! Ah!
A macie linę?
W plecaku dałem, do plecaka.
Okej.
Na chuj ta lina.
No bo możemy się po niej wciągać, jak jedna osoba wyjdzie wyżej.
Ej, łapie! Dobra, nie musisz. <laughs> Gdzie Marek?
Dobra.
Aha.
Tu.
Spadnę. Spadnę.
Nie.
Spadnę. Pomocy, pomocy! A!
Kurwa!
<laughs> Maluch spadł.
Muszę zjeść moją medyczną marchewkę.
Ej, no nie da się tam wleźć.
Medyczna marihuana? Da się.
Mój plecaczek, ojojoj.
Gdzie? <laughs> Wyglądasz jak... Kurwa.
<laughs> To jest niebezpieczna droga.
Ej, dajcie mi bandagę, ja zaraz jebnę na zawał.
No a ja cię uleczyłam jedynym bandagę, jakie miałam.
No to zajebiście.
Ręka, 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 ręka. <laughs>
Aaaa!
Zapalę ci światło. Żebyś lepiej widział. Masz.
Ej, no ja nie wejdę tam.
Ej, może ja wejdę tam wyżej, może tam będzie coś do jedzenia.
O nie, <laughs> moja lampa!
Ej, dobra, mam coś do jedzenia.
Co ty zrobił?
Mati, mam kokosy.
Daj. To daj mi kokosa.
Muszę się po nie wspiąć.
Wyjdziesz cicho.
Amba Fatima było i nie ma.
Kurwa, czemuż ty spadł?
Oła.
Ty jesteś z Ukrainy?
<laughs> Skoczyłem. No, jestem Ukraińcem.
Wiesz, ja jestem
Jesteś mandarynką?
<laughs>
Zrzuca kokosa, zrzuca kokosa.
Marek! Gdzie? Ja pierdolę!
O, spadł. <laughs> Na sam dół spadł. <laughs>
Ej, no ja nie wejdę! Ej, dobra, podejdź tu, podejdź tu, złapiesz mnie?
Złapię.
Dobra, wchodzę.
Kurwa.
Ja
Gdzie wy jesteście?
<laughs> Ała.
pierdolę!
Ej, gdzie wy jesteście? Zgubiłam was.
Kurwa!
O tu!
Wszedłem.
Ten kokos spadł.
No wyjebałaś go w pizdę.
Do mojej buzi.
Ale tu wrzuciłam przy...
Łap mnie, łap mnie! Łap mnie!
A nie, dobra.
<laughs> Chodź tu, skarbulku.
Dobra, jeszcze raz.
Tu jest kokos dla Matio.
Chodź, skarbulku.
Czekaj. Łap!
Łapię cię.
Kurwa!
Łapię cię.
Aaaa!
Co to jest? O kurwa.
Zostaw. Ja pierdolę.
<laughs> Ała!
Co się z nim stało?
Ała!
Spadł! Ej, żyjesz?
Żyję.
Jeb!
Patrzcie to!
Co?
Ej, patrzcie, co to jest!
Co?
Masz, kto ma plecak? Mati, schowaj to do plecaka. O kurwa!
Co to jest? Gdzie to jest?
Poleciał do góry.
Amba Fatima było i nie ma, kurwa.
Ojo.
Dobra. O kurwa.
Ej, ile skrzynek, what the shit?
Zjem to. Ej, umieram.
Czemu?
Umieram.
Czemu?
Zjadłem jabłko.
<laughs> Oła.
Umieram. Ała.
Nie umieraj. Stop! Kurwa.
Okay.
Patrz, ej, patrz.
Jak to zrobić? Co ty odpierdalasz? Jak to zrobiłeś?
Ej, tu też jest skrzynka.
O kurwa!
Energy drink.
Ej, gdzie to jest? Ej, Marek! Chodź tu.
Co? Już.
Weź, wejdź w to.
Ej, dobra. Ej, dobra. Ej, umrę.
Co on robi?
O kurwa!
Umrę.
Ja pierdolę, skaza!
Umrę.
Dzięki kurwa za 300! Ja Pierdolę! O kurwa! Dziękuję ci bardzo! Ja pierdolę! 300 złotych dostałem!
To idź, musicie iść tam.
Gdzie?
No o tamtędy! W tamtą stronę.
Którędy? Pokaż palcem.
Tam.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam.
Łapię cię. O kurwa.
Teraz chyba...
Dobra.
Tam jest śliskie.
Teraz w którą mańkę? Nie, no w lewo trzeba iść.
Ale tam jest śliskie, jak coś uważaj.
Bez kitu. O kurwa. <laughs>
O te krzaczki biją.
One biją jak chuj. O i te kurwa po bokach też wybuchają.
No. Ej, skrzynka.
Te... Gdzie? Tu?
No.
A kurwa!
O ja pierdolę.
Kurwa!
Randiku ty.
Kurwa! Nie!
Ale zginie.
Nie, Matthew, nie giń.
A pierdolę.
Dawaj.
Nie! Co ty tak stoisz? Jak się tak stoi? Ej.
Jesteś głupi.
<laughs> Okej. Big Dick Randy. <laughs>
Marshmallow. Mip, mip, dip, mop, dip, nup, dip, nup, mip, nup, nup, nip, mip, dip, nup, nup, mip, dip, nup, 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 mip.
Ej, dobra, skaczę.
Mip, nup, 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 dip, nup, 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 dip, nup, nup, dip, nup, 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 nup.
Miałeś jakieś bandaże, Mati?
Nie. Kurwa jebana.
Kurwo jebana, no.
Nie bój mnie. Urwier.
Stałem się zastanawiałem, o chuj chodzi.
<laughs> Myślałam, że to Mati.
Myślałem, że to Mati, jestem małym
Dzięki za różyczkę, dzięki za różyczki.
Bomba, bomba, nie wchodźcie tu.
Dzięki, Randy.
I to jest dźwięk, jakby płaciła kartą, kurwa, bankową.
Bo tak sobie dam, bo wydaje na mnie pieniążki.
No pierdolę.
Jakieś... Kurde, może tu w sumie przejdę. O.
Ogólnie już nie wyjdę stąd jak coś, kurwa.
No właśnie.
Wpadłem do jakiejś szpary.
Nie wejdę na górę.
Ej, mam jeszcze jeden pomysł.
<laughs>
Okej.
Knur, ale śmierdzi. Jak knur najgorszy to zrobiłem.
Dobra, mam jeszcze antilinę jeszcze mam. Jesteś.
Ej, umarłem, jak coś.